No słuchajcie, ponieważ rower jest terenowy, to nagrywam teraz z trawnika i zaraz jedziemy na skatepark poszaleć. Witam wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie taki polski BMX, BMX Super Tracker. Tak tutaj jest przynajmniej napisane. Ogólnie kompletny, mechanicznie taki tam do podregulowania. No był niestety już przez kogoś przemalowany, dlatego nie wygląda to zbyt ładnie, ale takie zostanie. Pedały oryginalne Rometu, plastikowe jeden i drugi. Siodełko też w miarę, chociaż tutaj jest już troszkę takie rozdarte. Opony w porządku, niestety w różnych kolorach. No ale nie będziemy tutaj generować kosztów niepotrzebnych. Jak się zedrą, to będzie się wymieniało wtedy. Jakieś tutaj może te rączki wymienimy, coś. Zobaczymy. No, to trzymajcie kciuki w takim razie. Słuchajcie, biorę się za tego BMX-a. Tutaj wam pokażę, takie coś jest. Korba taka chyba jednoczęściowa, taka z zgiętego pręta. Jeszcze czegoś takiego nigdy nie rozbierałem, ale zaraz sobie z tym poradzę. Mam nadzieję. Słuchajcie, tutaj tak jak widzę, ta rura, w której siedzi suport, jest większa niż gdyby była przy normalnym takim rometowskim suporcie, bo mam tam jeszcze w swoich zapasach, że tak powiem, drugiego BMX-a i tam ta rurka jest mniejsza. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, a nawet widać. Ten czerwony kolor to już jest trzeci kolor tego BMX-a. On był fabrycznie taki fioletowy. No, rower aktualnie jest czerwony, ale te kwiatki z tyłu mają taki kolor mniej więcej jak był fabrycznie lakierowany. Także wam pokażę, jak to mniej więcej wyglądało, albo powinno. Później był biały, teraz jest czerwony. No raczej nie będę do oryginału wracał, tym bardziej, że miałem go... To jakiś jest podrapany. Tym bardziej, że miałem go tylko, jak to się mówi, uruchomić. Tylne koło jest na pewno do centrowania, bo lata na wszystkie strony. Przednie jest ok, tylko tam w łożysku jest luz. Wszędzie w łożyskach, czy to w pedałach, czy w kołach, po prostu jakieś pakuły, jakieś trociny, cholera wie co to jest. Siodełko, zobaczcie, oryginalny Romet. No myślę, że coś tam z niego będzie jeszcze, no. Także trzymajcie kciuki, a ja się biorę do roboty. No, słuchajcie, tak sobie patrzę, ta rama już jest właściwie goła, rozebrana, taka podrapana, brzydka, że chyba zrobię sąsiadowi niespodziankę i odmaluję mu ten rower. To mało farby zejdzie, jakąś tam końcówkę szpraju mam, także chyba taką mu zrobię niespodziankę.
Słuchajcie, ktoś tutaj nie ogarnął całkowicie tego hamulca. Sprężyna nie wchodzi w te swoje miejsca. Tutaj ta podkładka, która ma takie jakby wybranie, ona się dopasowuje do kształtu ramy, też było nie w tym miejscu, co potrzeba. Ale to jest wszystko do ogarnięcia. Zobaczcie, hamulec jest bardzo ładny, chromowany. A co najważniejsze, okładziny są w idealnym stanie. No i tak, chwila roboty, rama już pomalowana podkładem. Słuchajcie, zawsze dawajcie sobie podkład, on ładnie kryje, wyrównuje kolor i później jak nakładacie właściwą farbę, to po prostu będzie ładnie. Nie przykładałem się specjalnie do tej roboty, bo powiem wam, że tam i tak ten rower fatalnie był pomalowany, fatalnie wyglądał, więc taki odświeżony troszkę będzie i tak się prezentował dużo lepiej. Także teraz podkład niech sobie wyschnie, a ja zaraz będę malował na kolor. To jest wszystko jeszcze brudne, ale zobaczcie, jak tutaj ładnie jest nabity znaczek Rometu. I tutaj jeszcze na zębatce będzie widać 44 zęby. Ta zębatka jest wymienna. Tutaj można tą bieżnię odkręcić, zdjąć miskę i wówczas zdjąć tą zębatkę. Także no, rama na szybko psiuknięta, coś takiego się prezentuje. Zważyło mi się tutaj, powiem wam, w paru miejscach. Trochę to będzie widać, ale od spodu nie widać. O, nawet widać rok produkcji 91. No nie jest to za specjalnie, ale mówię tak na szybko, po prostu odświeżyłem go raz, dwa, bo taki był poobdrapywany, tam już wszystkie kolory tęczy na nim były, i czerwony, i biały, i niebieski, i fioletowy. Okropne to było, a tak przynajmniej jest w jednym kolorze, także tam będzie można trochę pojeździć. No. Słuchajcie, sam w to nie wierzę, ale pod górkę testowo udało mi się podjechać o własnych siłach. Jest cholernie niewygodnie, dlatego że jest po prostu ten rowerek niski, suport jest wysoki, więc się siedzi w kucki. Z tym, że nie jest to rower do jazdy, tylko do robienia różnych trików i sztuczek. Dlatego jedziemy na skatepark zobaczyć, co potrafi w swoim naturalnym środowisku.
No i tak, proszę Państwa, w tym odcinku to już będzie wszystko na temat tego BMX-a. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze większą nadzieję mam, że pan Marian będzie zadowolony. Powiem Wam, że to był taki mega szybki projekt. Wszystkie prace łącznie z lakierowaniem zajęły mi chyba 8 godzin. Także nawet nie bardzo był czas na jakieś tam nagrywanie. Uwijałem się, bo pogoda ładna i w zasadzie powinno się jeździć teraz na rowerze, a nie go naprawiać. Także jeżeli chodzi o BMX-a, to byłoby tyle. Natomiast już z tego miejsca chciałbym Was zaprosić na kolejny odcinek, gdzie zaprezentuję Wam i opowiem trochę o takim uniwersalu. Myślę, że rower piękny, na pewno ciekawy, również ciekawą historią, także jeśli Was to interesuje, to do zobaczenia za tydzień. Cześć!
No słuchajcie, taka kumulacja wspaniałości jest w tym miejscu, że można by to było nagrać na końcówkę 4 filmików albo 5 nawet. Subaru się załapało, Dacia, Lublin, Polonez, no to już nie trzeba nikomu przedstawiać. A tu jeszcze jeden Lublin z tymi okrągłymi, paskudnymi światełkami z ostatniej serii produkcji, a może to nawet Pasagon jest, nie wiem, później podejdę, to sprawdzę.